Zatem KSeF, mm, najważniejsza rzecz, co się zmienia, to są tak zwane faktury ustrukturyzowane i będzie się je wystawiało przy użyciu właśnie krajowego systemu e-faktur. Znaczy musicie swoją fakturę wgrać do tego, do tego systemu i dopiero wgrana taka faktura będzie tą fakturą skuteczną, ustrukturyzowaną. Oczywiście jest kilka wyjątków, no ale dla Was istotne nowe pojęcie, które się pojawia w prawie podatkowym, w ustawie W ustawie to jest właśnie ta faktura ustrukturyzowana. Będzie kilka wyjątków od obowiązku wystawiania faktur ustrukturyzowanych, czyli kiedy nie musicie, ale oczywiście nadal możecie wystawić w pewnych przypadkach faktury ustrukturyzowane, na przykład faktury dla konsumentów oraz przypadki wedle rozporządzenia z artykułu sto sześć S, czyli tam może jeszcze, mogą jeszcze nasi rządzący wskazać, na jakiego rodzaju przypadki te faktury ustrukturyzowane są niepotrzebne. Jeśli ty handlujesz z jakimiś przedsiębiorcami, czyli robisz transakcje B dwa B, co do zasady ty musisz wystawić tę fakturę ustrukturyzowaną, która będzie od razu widoczna dla fiskusa.